Mały test porównawczy szybkości w renderowaniu za pomocą iMovie. W ranki stają MacBook Air z dwa tysiące trzynastego roku z dwurdzeniowym procesorem i siedem, jeden przecinek siedem gigaherca i MacBook Pro szesnaście z i siedem sześciordzeniowym, chyba dwa przecinek sześć gigaherca, ale to musiałbym sprawdzić. Nie pamiętam, to są w końcu tylko liczby. Dobra, to zobaczymy, ile razy szybszy jest nowy MacBook. Nie dość, że nowy, to jeszcze innej gener-, nowy, innej generacji, dzieli je sześć lat, to jeszcze dodatkowo, no jakby z innej linii. Airy są jednak komputerami pozycjonowanymi jako tanie Maci, a MacBooki Pro, no, jak nazwa wskazuje, są bardziej Pro. Poszło. W tym momencie MacBook Pro skończył, a Air do jednej czwartej jeszcze nie doszedł. Warto zaznaczyć, że tu nie tylko sam procesor gra rolę, znaczy sam Intel, ale w MacBooku Pro w renderowaniu bierze udział i dodatkowa karta graficzna, czyli ta Radeon pięć tysięcy trzysta, cztery giga, ale przede wszystkim procesor T dwa, który za po-, przy użyciu bibliotek Video Toolbox również jest używany, czyli jeżeli aplikacja używa bibliotek Video Toolbox od Apple'a, to renderuje wszystkim, czym się da. Procesorem, kartą graficzną, dodatkowym procesorem, w tym przypadku T dwa. Żeby było śmieszniej, to MacBook Air, choć nie ma dedykowanej karty graficznej ani procesora T dwa, również używa do renderowania Video Toolboxa. Video Toolbox łapie to, co ma i w tym przypadku korzysta z dodatkowych funkcji specjalizowanych w renderowaniu wideo, które są zaszyte w procesorach Intela. Czyli tak jak mówiłem, robi wszystko, co się da, żeby, żeby jak najszybciej wyrenderować. No. Znaczy takiej różnicy należało się, znaczy różnicy należało się spodziewać, ale że aż tak wielka ona będzie, to jestem dość mocno zaskoczony, bo w renderowaniu za pomocą Handbrake, yy, różnice, znaczy nie no, też były około czterokrotne, ale tutaj widzę, że różnica idzie w sześć, jak nie więcej.
No, potem wszystko ładnie sprawdzimy na filmie i podsumujemy sekundy. Teraz należy tylko wychwycić moment, kiedy skończył renderować R. Jeszcze troszkę. No i już pomału koniec w tym momencie. Dobra, no to różnica jest naprawdę zasadnicza. Tym razem zestawimy prędkość iPhone'a siedem Plus z MacBookiem Pro. Do tej pory jeszcze żaden Intel, znaczy żaden MacBook nie wygrał z moim iPhone'em starutkim, ale spróbujemy, może będzie ten pierwszy raz. A porównywałem na przykład MacBooka Pro trzynaście z iPhone'em i iPhone nadal wygrywał. Zaczynamy test. Wybieramy maksymalną rozdzielczość cztery K, jedziemy. Jak widać, iPhone radzi sobie całkiem nieźle. No ale już widać, że przegra. Dobrze żarło i zdechło. MacBook skończył. No to, że w końcu udało się... O, teraz skończył iPhone. To, że w końcu udało się Intelowi wygrać, znaczy MacBookowi wygrać z iPhone'em, to w zasadzie nie jest zasługa do końca Intela. Tak jak mówiłem, MacBook Pro ma procesor T dwa i on bierze udział w renderowaniu w takich aplikacjach na przykład jak iMovie i innych, które korzystają z Video Toolboxa. No, czyli generalnie trafił swój na swego.